Nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów. Nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów.
Witajcie w sobotnie popołudnie. Witam Cię serdecznie. Mówię Ci dobrze, że jesteś. Jak co dzień chcę zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj zaproszenie do dobrych myśli, chociaż chcę powiedzieć o złych myślach. O złych myślach, które są w nas albo też mogą wielokrotnie być przyczyną naszego grzechu, jakby źródłem, przyczyną jakby do, do takiej refleksji jutrzejsza Ewangelia niedzielna o uczniach idących do Emaus. Gdzieś tam siedziałem nad jutrzejszym kazaniem i, i właśnie ten obraz uczniów rozczarowanych, bo ich myślenie o rzeczywistości, która wcześniej była ich udziałem, nie było do końca właściwe, nie było do końca słuszne. Gdzieś tam w tym myśleniu było troszeczkę takiego, należało mi się, gdzieś troszeczkę takiego, że powinno być wedle tego, czego ja się spodziewałem, a tutaj rozczarowanie. Dlatego, moi drodzy, chcę Ci zaproponować, mówiąc o tych złych myślach, bardzo cieniutką książeczkę. To trudno nawet powiedzieć, że książka, książeczka. Książeczka będąca opracowaniem, opracowaniem wykładni Ewagriusza z Pontu o ośmiu duchach zła, albo też inaczej o ośmiu złych myślach, w których to Ewagriusz z Pontu to mm, klasyka duchowości. Ewagriusz z Pontu to czwarty wiek. Mm, bardzo cienka książeczka, jesteś w stanie znaleźć ją w internecie bez problemu, chociażby na stronie wydawnictwa W A M. Dostawa jest za darmo, więc można sobie przeczytać, można sobie kupić. Gorąco zachęcam. To jakby nie jest do końca tekst źródłowy, to jest cienkie opracowanie, ale zrobione w sposób bardzo, bardzo, bardzo dobry, taki też bardzo przystępny.
O co chodzi z tymi złymi myślami? Ewagriusz z Pontu wysuwa twierdzenie, że dlatego człowiek grzeszy, bo złe jest jego nastawienie do życia i do świata. A więc mówiąc o tych złych myślach, myślimy sobie dzisiaj nie tyle o jakiejś myśli, która przeleciała nam przez głowę, że coś nam przyszło na chwilę na myśl, ale zła myśl jako zły sposób myślenia o sobie, o świecie, o życiu. I, i Ewagriusz odsłania etapami pewien mechanizm, który prowadzi do destrukcji życia, który coraz bardziej otwiera nas na grzech, który coraz bardziej zamyka nas na Boga i który coraz bardziej degraduje i psuje nam życie i prowadzi nas do tego, że my sami sobie gdzieś to życie, możemy powiedzieć, rozwalamy. U podstaw leży, tak w mocnym uproszczeniu, Ewagriusz nazywa to obżarstwem, ale nie tyle w rozumieniu łakomstwa, ale takie obżarstwo życiowe. Czyli u podstaw stawia błędne podejście do świata jako do przestrzeni, która ma być źródłem zaspokojenia wszelkich moich potrzeb. Ewagriusz twierdzi, że jakby początek złego myślenia, złego sposobu myślenia o rzeczywistości świata, rzeczywistości ludzkiego życia, to widzenie w świecie rzeczywistości, która przede wszystkim ma zaspokajać moje oczekiwania, zaspokajać wszelkie moje potrzeby, tak?
Bo Chrystus Jezus skałą serca mego odsunął kamień, serce z ciała dał mi swego, by nas na nowo zrodzić, wstąpił w niebo, aby Świętego Ducha zesłać nam. Dlatego nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów.
Jakby świat nie tyle jako przestrzeń, która ma mnie prowadzić do Boga, która ma mnie otwierać na coś więcej, w której mam uczyć się miłości, ale która ma dostarczać bodźców dla mnie. Ja stoję w centrum. To też taka postawa, gdzie nie ma miejsca na wyrzeczenie, nie ma miejsca na zrezygnowanie, bo też w imię czego? To postawa mi się należy, ma być po mojemu, ma być tak, żeby mi było dobrze, żebym ja się czuł zaspokojony. Ewagriusz już potem pokazuje, jak to narasta, jak z tej postawy rodzą się pewne kolejne i do czego to może prowadzić, aż do momentu, kiedy człowiek jest w stanie zanegować swoje życie, kiedy człowiek jest w stanie postawić pod znakiem zapytania całe swoje dotychczasowe istnienie i jakby postawić pod znakiem zapytania wartość tego wszystkiego, co do tej pory było jego udziałem. Mocno zachęcam.
Mocno zachęcam do sięgnięcia po tą małą książeczkę. Aby nasze myśli mogły być dobre, to z naszych myśli trzeba usuwać te myśli, które są złe i też we właściwy sposób kształtować nasze myślenie. To też jest jakaś nasza odpowiedzialność. Jeżeli karmię się byle czym, to ciężko potem, by moje myśli były dobre, by mnie prowadziły do dobra. Jestem odpowiedzialny. Już tak teraz, to już taka luźniejsza refleksja ostatnia dzisiaj. Jestem odpowiedzialny za swoje myśli. Tej rzeczywistości myśli nie można zostawić sobie samej. Tu gdzieś potrzeba jakiegoś mądrego kształtowania. Poprzez autorefleksję, poprzez mądre rozmowy, poprzez modlitwę. Tak by moje myśli otwierały mnie coraz bardziej na Boga, otwierały mnie na to, co faktycznie jest wartością, otwierały mnie na miłość. Życzę Ci dobrego Bożego dnia, dobrego Bożego wieczoru sobotniego. Niech Pan Ci błogosławi.
Zbawienie swoje z wiarą spożywajcie, zrodzeni w ogniu z ducha życiem rozgłaszajcie, że tego, któregośmy krzyżowali, Bóg wezwał z martwych i do swojej chwały wziął. Stąd nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów.